What's up? Podział muzyki na różne typy istniał chyba od zawsze. Chociaż nie zawsze dochodziło do takiego sporu pomiędzy przedstawicielami poszczególnych grup. Taki przeciętny Tomek słucha sobie rap. I wiecie, odnajduje się w tej muzyce, w tekstach przesłanie docierają do niego, przez co zmienia jakoś swój światopogląd. Tyle, że taki przeciętny Tomek nie potrafi zrozumieć tego, iż wy, słuchając na przykład metalu czy popu, robicie dokładnie to samo z muzyką, co on. I dla niego to jego muzyka jest najlepsza, a wasza jest chujowa. Bo wiecie, jak można słuchać pisków i jęków? Nawet jeżeli chcecie wejść w dyskusję z takim przeciętnym Tomkiem, to ten Tomek stwierdza, że po co ma dyskutować na tematy, które go nie interesują. On ma swoje zdanie i on go nie zmieni, bo przecież jego muzyka jest najlepsza i tylko jej powinno się słuchać. Wszyscy inni, którzy słuchają muzyki odmiennej od tej muzyki Tomka, są chujowi. Byłoby to jeszcze znośnie, bo zwyczajnie możecie nie wchodzić w rozmowę z takim Tomkiem. On będzie słuchał swojej muzyki, wy swojej, na słuchawkach. Ale to tak nie wygląda. Ponieważ Tomek zwyczajnie nie potrafi słuchać muzyki na słuchawkach, tylko wiecie, puszcza ją z głośnika. Podchodzicie do Tomka i zwracacie mu uwagę, żeby trochę ściszył muzykę, a on mówi, że macie spierdalać, ponieważ on słucha swojej muzyki, jego muzyka jest najlepsza i jej powinien słuchać każdy, więc daje tą radość ze słuchania tej muzyki wszystkim dookoła. No więc sobie myślicie, okej, zleję go, wsadzacie słuchawki w uszy. Gorzej jak nie macie słuchawek. Żeby nie było, że działa to tylko w jedną stronę. Którzy mają słuchawki trochę podobne do głośników. Kasia słucha sobie na słuchawkach. No i załóżmy się, spotyka taki Tomek z taką Kasią, a Tomek jedzie z głośnika. Obydwaj nie potrafią zdzierżyć drugiego typu muzyki. I dochodzi do sprzeczek i tak dalej, i tak dalej. Potem każdy się wyzywa. I no. Jeżeli nie słuchacie tego typu muzyki, który słucha inna osoba, to jesteście gorsi. Dla mnie wszystko ma swoje umiary i nie zabraniam nikomu słuchać muzyki. Tylko wiecie, jeżeli chcecie się z nią podzielić jakkolwiek, żeby inni jej posłuchali, to udostępnijcie ją sobie gdzieś, pokażcie znajomym, tu wyślijcie im link, ale nie dzielcie się swoją radosną muzyką z innymi na ulicy, ponieważ nie każdy słucha tego samego. Jeśli jesteście osobami inteligentnymi, to przejdziecie obok takiej osoby obojętnie. Jeżeli nie, no to wejdziecie z nią w sprzeczkę, dlaczego on puszcza to, a nie tamto. Oczywiście najlepiej wszystkim by było, gdyby każdy puszczał tą muzykę, którą on lubi, a gdy ty byś szedł przez miasto, to słyszałbyś swoje ulubione bity.
One man should have all that power. The clock's ticking.
And I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off.
Szkoda tylko, że tak nie jest. Ja apeluję do tych ludzi, którzy słuchają na głośniku muzyki jakiejkolwiek. Nie każdy lubi to samo, zainwestuj w słuchawki. Oraz apeluję też do ludzi, którzy mają problem o to, że ktoś słucha innej muzyki niż oni. No przepraszam, drogi człowieku, ale nie każdy jest taki sam i nie każdy lubi to samo. Myślę, że to na tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć, na razie.